Siema wszystkim, z tej strony Pawi YouTube, a dzisiaj będziemy grali sobie tutaj z klanowiczem. Nazywa się tutaj Mistrz. Zagramy sobie z nim trzy cztery gierki. No i okej, zaczynamy. Jeżeli filmik wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę. No i już tutaj nie przedłużam i gramy. Okej, wyślę Goblin Barrela. I tak, jeszcze wam powiem, że ja gram tutaj klasycznym Logbaitem, a mistrz gra X-Bow Cycle, tak, X-Bow Cycle. Postawię tutaj Inferno Towera. Tutaj wyślę princeskę. Naprawdę dobrze nam tutaj idzie. Mistrz ma ogólnie wbitego Mastera dwa. Więc okej. Ja mam wbite Mastera jeden. Prawie Mastera dwa. Oj, tutaj nie trafiliśmy. Okej, ja to zrakietowałem. Poczekałem sobie tutaj na eliksir. I jeszcze ogólnie przygotowałem dla was opening. Po tej, po tej rundzie otworzymy, otworzymy sobie tutaj parę skrzyneczek. Między innymi Magical Chest, również Crown Chest i Free Chest. Więc spoko, tutaj będzie jeszcze opening na dodatek. No okej. Znowu stałem Inferno Towera, ponieważ idzie nam tutaj Mega Knight. Oj, przeciwnicy mają trzy muszkieterki. Okej. Mistrz tutaj puścił rakietę. Niestety nie udało mu się trafić. Okej. Wyślę Goblin Barrela, ponieważ przeciwnicy mają ma coś tak słabo obitą wieżę. Zlogujemy to. Trzeba bronić tej princeski, ponieważ princeska zawsze bije na daleko. Aj, idzie Sparki. Wyślę rakietę. O, i mistrz zaaktywował nam King's Towera. Dobrze tutaj mistrz zrobił.
Okej, znowu dostali coś tam. Znowu zloguję tą prince- princeskę. Znowu idzie nam Mega Knight. Okej, mamy znowu już Inferno Towera. Przeciwnicy nas atakują tutaj Goblin Barrelem. Obroniliśmy się tutaj świetnie. No i wygrywamy tutaj. Wystarczy jeszcze tutaj wysłać loga. Mistrz już wysłał loga. Pierwsza gierka jest wygrana. Teraz lecimy do openingu. Ok, otwieramy teraz na początek Magical Chesta. tysiąc pięćset cztery golda, siedem strzałek, dziewięć Royal Giantów, dwadzieścia dwa Barbarianów, cztery Battle Lamy, a nie będzie legendy, dwadzieścia osiem minionków i piętnaście Dart Goblinów i również dziewięć Executionerów. Teraz otworzymy sobie Golden Chesta. Okej, fajnie. Jeszcze Crown Chest. O, i mamy questa zrobionego. Teraz gramy znowu dwa na dwa z mistrzem. Okej. Myślę jeszcze tak dwie rundy i będzie tutaj koniec odcinka. Ale zależy też, czy będzie dogrywka, czy nie, bo nie chcę też znowu robić zbytnio tak, tak bardzo długiego odcinka. Okej, obroniliśmy się przed tą Walkirią bardzo fajnie. Baby Dragon idzie. Okej, ja wystawię Knighta, bo nie chcę, żeby ten Lumberjack coś nam obił. Jeszcze Ice Wizard tutaj, żeby nie zginął, bo Ice Wizard nam pomaga tutaj zabijać tego Baby Dragona. Wyślę tutaj princeskę, bo princeska ma splash damage i nam może pomóc tą witchkę zabić. Okej, i, i princeska nawet nie dostała jednego damage'a. Oj, teraz niestety zginęła już. Wyślę Goblin Barrela, żeby obić tam cokolwiek. Mistrz wysłał rakietę na tego Wizarda. Naprawdę fajnie.
Okej, ja to zloguję w sumie. Mistrz również to zloguje. Dostaję Knighta, bo ten Magic Archer nas obija. No i okej, teraz idzie jakiś mały atak. Lumberjack z Knightem, więc tutaj okej. Ja tutaj postawię Goblin Ganga. Mistrz wysłał tutaj Ice Wizarda. Ice Wizard naprawdę dobrze radzi sobie z tym Baby Dragonem. Mogłem wysłać rakietę na tą witchkę, ale okej. Okej. Przeciwnicy nam zadali tutaj trochę damage'a. No okej, mamy wieżę. Teraz musimy się, wystarczy albo się bronić, albo jeszcze pójść na drugą wieżę. Ale myślę, że obrona będzie tutaj lepsza, bo mamy jednak jeszcze tysiąc życia na wieży. A atakować to już mogę tutaj wysłać tylko Goblin Barrela i, i tutaj Knighta, żeby wieże skupiły się na nich. Ale to te goblinki obijają. Okej, wystawię, wyślę tutaj w to rakietę. No i okej, znowu wygraliśmy. Naprawdę dobrze nam tutaj z mistrzem idzie. Dostaliśmy Silver Chesta, spoko. Przeciwnicy mają jedenasty level Kinga. Wyślę od razu Goblin Barrela, żeby zobaczyć, jakie mają karty. Zmarnowali podwójnego loga na jednego Goblin Barrela. No, nieźle. Wysyłaj Ice Spirita, żeby popchnąć tego Knighta trochę, żeby szybciej szedł. Bandytka z Mega Knightem. Wyślę tutaj princeskę, bo princeska ma tutaj splash damage. Jeszcze wyślę Knighta. I ten atak nie powinien nam nic zrobić. Princeska nawet jeszcze przeżyła. Więc jest tutaj super. Jeszcze zadaję jeden strzał. Mistrz postawił Teslę, znaczy Knighta. Ja wyślę Inferno Towera, żeby tego balona zabić. Okej. Wyślę Ice Spirita tutaj. Teraz poczekałem sobie na eliksir.
Zaatakuję ich znowu Goblin Barrelem. Mistrz postawi tutaj defensywnego X-Bowa. Naprawdę będziemy mieli tutaj lepszą obronę. Tutaj znowu idzie bandytka, ale nie. Chciałem to zrakietować, ale jednak nie. Wyślę Knighta. Och, idzie nam tutaj niezły atak. Dobra, zrobiłem coś takiego. Aj, niestety ten Mega Knight walnął tutaj w naszego Ice Wizarda. Okej. Dam Knighta tutaj. Okej. Przeciwnicy nam wysłali bandytkę, więc wystarczy, że tutaj dam Goblin Ganga. Mistrz to zlogował fajnie. Ja zrobię coś takiego. Wyślę Inferno Towera, jak ten Electro Wizard się zajmuje tutaj Knightem, żeby spokojnie mógł tutaj Inferno Tower zabić tego Mega Knighta. Aj, nie ma tutaj zbytnio jak się obronić przed balonem. Okej. Wyślę tutaj Goblin Barrela, ale teraz jakoś tak. O! Rozwalimy im tego Sparkiego. I to bardzo szybko. Wystawimy Knighta tutaj. Podwójny Knight tak szybko zabija tego Mega Knighta. Okej, zrobię teraz takie combo małe. I przeciwnicy już chyba się nawet, pod, nawet poddali. Tak. Wygraliśmy znowu. I okej. Robimy jeszcze tutaj jedną rundę. I już będzie koniec odcinka. Bo nie chcę też, żeby były takie długie odcinki. Okej. Zacznę tutaj od Ice Spirita. Okej. Wyślę princeskę.
Okej, mistrz tutaj skontrował szkieleton Barrela tornadem. Przeciwnicy nas tutaj bronią się goblinami. Wyślę goblin Barrela, bo przeciwnik nie ma jeszcze loga. Tak, no i zadaliśmy tam ile? Z czterysta damage'a. Przeciwnicy nas a- bardzo agresywnie grają. Wyślę Ice Spirita. Okej, ten mortar nas nic nam nie zadał. Ten mortar. Wyślę znowu princeskę. Zloguję to znowu. Przeciwnicy, przeciwnicy znowu atakują nas. Mistrz wysłał rakietę na tego mortara. Okej, teraz mamy tutaj lekką przewagę. Niestety ten szkieleton barrel trochę nas tutaj obił. Zrobię coś takiego. Bo Knight to nie jest też jakaś najgorsza kontra na, na to. Okej. Zrobię coś takiego. Myślę, że nam by się tu udało na rakiety ugrać. Tak, i wystarczy jedna rakieta i wygramy. Nawet nie potrzeba rakiety. Więc naprawdę tutaj bardzo fajnie. No i tak. W dzisiejszym odcinku graliśmy sobie, my, graliśmy sobie tutaj z mistrzem dwa na dwa. Naprawdę bardzo fajnie mi się tutaj z nim grało. No i okej. Trzymajcie się do następnego odcinka. Trzymajcie się. No i cześć!